Siemano widzowie, dzisiaj gramy reaktywację rankedy. Zostawcie łapkę w górę, suba, a my przechodzimy z filmem, widzowie. Widzowie, jeżeli chcecie ze mną zagrać, to jak coś, to się nazywam Chuzo, możecie mnie zaprosić, ja tak, tutaj wchodzisz escape, bo tutaj wchodzisz tutaj, nie? Wchodzisz, piszesz ty Chuzo. I tak, i tutaj już będziecie mieli. Tylko ja po prostu nie mogę siebie wyszukać, bo jestem na przykład sobą, nie? Ale wam to wyskoczy. Także no. To dzisiaj aktualizacja była i... Nie. Sorry, Kwiaciu. Wody nie mam. To jest najgorzej. O, soda. Był sobie. Mamy? MK. Oj, ładnie to reaktywacja wygląda. Szczerze mówiąc. Według mnie. Koronkę mam. Ale nie chcę tej koronki wziąć. Bo zrobiłem na Blitz Royal. Aktualizacji. Ale tak sobie. Nie. Ej, bez kitu zapomniałem o mikrofonie. Siema widzowie, jestem już. Widzę, zostawcie łapkę w górę i suba. Uuu.
Aha, to fajnie, że ja jak... On nie ogarnia! Nie wytrzymiem! Kurde, czemu ja mam podpisane ręce? Nie wiem, żartuję, ogarniasz. Bo to minigana! Chyba. Minigana? To minigana, bo minigun. To minigun chyba, nie? Pompa. Re, re, patapim, tra, tra. To jednak lepsze. Kurde. Nie chciałem tak zrobić, ale...
I tak widzę, że... Właśnie tak widzę, że dodali chyba jakieś nowe... Znaczy dodali bronie jakieś. I... Wiem, bo mam. Ale w sumie też nie wiem jakie. Ale na pewno jeszcze jakieś, tylko ja nie wiem jakie. Nie. Ale ja mam DPI na myszce. Nie wiem. Brawo. What? No chłopie, ja myślę, że ja maca nie mam. No skąd ja miałem wiedzieć, że ja maca nie mam? To się źle skończy. O, let's go, dobra, ja uciekam, bo tu nie ma co. A no to fajnie, że headshota snipe dostaje, nie? Matko! No chłopie! No i se chłop tam poleciał. No i ten... W sumie tego kałacha dodali... Ja nie lubię tego kałacha. Ten kałach jest słaby. W sensie... Może dużo trochę w miarę bije jak na kałacha, ale... Znaczy, nie za dużo bije, a nie za mało, nie? Ale on jest wolny. O, to jest bardzo fajne. Czy mi o, działa caps lock. Caps lock? To jest caps lock? Nie wiem. Się pogubiłem.
Kotwiczkę biorę, mamuta. Chłopie, daj mi żyć, człowieku. Dobra, wezmę tego mamuta, ale... Co tu się dzieje? Oprócz, że się trzęsę. Z przestraszenia, co tu się dzieje.
Zabudowałem przecież to! Rezuj się, dobra, ja się przestraszyłem, dobra. Już nie wiedziałem, co powiedzieć, widzę, jest tak szczerze mówiąc. Jaki ty masz lód, człowieku, ty kamp! Chłopie! Nie jest dobrze. Dobra, ja tam na tamten dom lecę, ale ja nie wiem, czy on nie będzie zlutowany. Że jak ja patrzę, co się dzieje, na dół muszę iść chyba. Nie wiem, jak stucera, kurde. Nie umiem się wysłowić. Pyk. Ja pierdzielę. No strzelałem przecież! On miał white'a! Dobra, widzowie. Jeśli wam się podoba, zostawiacie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia. Eluwa!